Dzień dobry. Koniec roku to czas podsumowań. Podsumowań nie tylko występów reprezentacji Polski w eliminacjach do Mistrzostw Europy, ale ogólnie w całym 2023 roku. Żeby umilić sobie te podsumowania, zachęcam do skorzystania ze specjalnej oferty KFC, czyli przygotowane z okazji Black Friday Whiskey Wings za 15 zł. Zaglądajcie do oferty w linku w opisie bądź do aplikacji mobilnej KFC, a teraz już przechodzimy do podsumowania. W ostatnich kilkunastu godzinach kibice reprezentacji Polski skupili się przede wszystkim na losowaniu play-offów do Mistrzostw Europy, czyli najpierw Estonia, później Walia albo Finlandia. Natomiast powiem Wam szczerze, że to było jedno z tych losowań, które kompletnie mnie nie grzało. Zazwyczaj, kiedy mówiło się o losowaniu reprezentacji Polski w kontekście eliminacji głównie, czy wielkiego turnieju, to człowiek czekał na ten moment, na kogo my trafimy. Natomiast po tym, co reprezentacja pokazywała w ostatnich miesiącach, ja szczerze mówiąc nie mam większych nadziei. Jakikolwiek pozytywny wynik będzie dla mnie niespodzianką, ponieważ ostatnich kilkanaście miesięcy całkowicie wywróciło narrację wokół reprezentacji Polski. Ostatnio takim głośnym echem odbił się mój tweet, którego napisałem już dawno, dawno temu, mianowicie tweet odnoszący się do naszej grupy eliminacyjnej do Mistrzostw Europy, gdzie napisałem: grupa taka, że nie opłaca się kończyć kariery reprezentacyjnej po mundialu. I ja wbrew pozorom tutaj zdania nie zmieniam. Nasi rywale w tej grupie, Czechy, Albania, Mołdawia, Wyspy Owcze, to rzeczywiście jest taka grupa. To jest grupa, która w tamtym momencie, kiedy my losowaliśmy tę grupę po czasach Nawałki, Sousy, kogokolwiek, jakiegokolwiek selekcjonera, to od początku w oczach każdego piłkarza, eksperta, trenera to była grupa, żeby nie tylko awansować, ale przygotować coś więcej. Każdy stosował taką narrację. Naprawdę pojedyncze były głosy osób, które twierdziły, że my tutaj możemy mieć kłopoty, natomiast trudno było się spodziewać, że wokół PZPN-u pojawi się tyle zamieszania, a niestety często tak jest, że ryba psuje się od głowy, że jeżeli brakuje stabilizacji na tym 10. piętrze, to na parterze też wszystko zaczyna się sypać. Oczywiście można było się spodziewać, że w PZPN-ie będą jakieś różne afery, natomiast że będzie ich aż tyle, to już nie do końca. Że w tych eliminacjach będzie nas prowadziło dwóch selekcjonerów, tym bardziej nie do końca. Że trafimy na słaby okres wielu gwiazd naszej reprezentacji, też nie do końca. Natomiast tak czy inaczej, nawet przy tych wszystkich problemach, nawet biorąc pod uwagę, że PZPN nie pomógł, a raczej przeszkodził, trzeba było z tej grupy awansować bezpośrednio. Dlatego po tym, co my pokazaliśmy w kilku ostatnich meczach, ja szczerze mówiąc w tym momencie nie mam żadnej nadziei. W sensie jest jakaś szansa, że my oczywiście na te mistrzostwa awansujemy, natomiast w tym momencie oczywiście jestem pesymistą i podchodziłem do tego losowania na takiej zasadzie, że jeśli pojawi się jakaś niespodzianka, to super, natomiast niezależnie od tego, czy my będziemy grali z Walią, Finlandią czy z kimkolwiek innym, to tak czy inaczej trudno powiedzieć, że my będziemy faworytami. Reprezentacja Polski w ostatnim roku poniosła gigantyczną klęskę. My oczywiście możemy awansować na te Mistrzostwa Europy, natomiast rok 2023 to był czarny rok reprezentacji Polski, który będzie porównywany absolutnie do tych najgorszych czasów.
Szczęście Cezarego Kuleszy, szczęście Fernando Santosa i reprezentantów, wiecie na czym polega? Na tym, że cała ta odpowiedzialność się rozmywa, że nie jesteśmy w stanie znaleźć jednego kozła ofiarnego po tych całkowicie zawalonych eliminacjach. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że za wszystko odpowiadają piłkarze, aczkolwiek za największą liczbę tych wpadek piłkarze. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że wyłącznie Fernando Santos to zawalił. No nie możemy tak powiedzieć. Nie możemy też powiedzieć, że wyłącznie za to odpowiada Cezary Kulesza. Nie. I nawet jeśli założymy, że każdy bierze na siebie 33%, to i tak ta odpowiedzialność jest rozmyta, czyli na nikogo nie spadnie w Polsce jakaś taka wielka infamia na zasadzie patrzcie, ten zawalił tę eliminację, ta osoba odpowiada za ten fatalny rok. Natomiast ja mam taką nadzieję, że mimo wszystko te postaci, Santos ma to już oczywiście gdzieś, wiadomo, że siedzi sobie w Portugalii, zaraz pewnie będzie siedział, nie wiem, w Arabii Saudyjskiej czy gdziekolwiek indziej, natomiast ja mam taką nadzieję, że piłkarze przede wszystkim i Cezary Kulesza nie będą do tego podchodzić na takiej zasadzie czyste papcie, pełen luzik, bo ta odpowiedzialność jest i tak rozmyta. Odpowiedzialność, panowie, jest po waszej stronie, wy wszyscy zawaliliście tę eliminację. PZPN za to, że nie pomógł, a wręcz w wielu sytuacjach przeszkadzał, a piłkarze za to, że grali tak jak grali. No co tu dużo mówić. Grali tak, że Fernando Santos zaliczał w tej reprezentacji swoje pierwsze razy na stare lata. Przytrafiły mu się tak kuriozalne mecze jak początek rywalizacji z Czechami, jak to, co wydarzyło się w drugiej połowie meczu z Mołdawią. Te eliminacje to były eliminacje pełne ekstremów. Zdarzały nam się w różnych eliminacjach negatywne momenty. Zdarzały się okresy, kiedy w ogóle jako reprezentacja dłużej graliśmy słabo w piłkę. Zdarzały się pojedyncze fatalne mecze reprezentacji. Mnóstwo tego było. Natomiast mimo wszystko rzadko zdarzało się wiele tak kuriozalnych chwil, jak w trakcie tych eliminacji. Czyli Fernando Santos pod koniec wysyłający sygnały, że ma gdzieś tę pracę. To, co się stało z Czechami, z Mołdawią, to było tak wiele dziwnych, kuriozalnych, takich dziwacznych rzeczy wokół tej reprezentacji, że to wszystko po prostu tak się skumulowało do kupy. Do tego dokładamy te wszystkie akcje ze Stasiakiem i tak dalej, wszystkie afery wokół PZPN-u. No naprawdę stworzył się tutaj klimat nie do zniesienia. I to jest taki klimat, w którym, szczerze mówiąc, ja uważam, że powinni brylować piłkarze, którzy nie są skażeni tą negatywną stroną polskiej piłki, czyli takie postaci właśnie jak Nikola Zalewski, który brylował w końcówce. Ale nie możemy powiedzieć, że to jest tendencja, no bo Matty Cash to jest piłkarz kompletnie niewykorzystany w reprezentacji i mam nadzieję, że nie dotknie go tak zwany syndrom Arkadiusza Milika czy Jana Bednarka i że wreszcie Michał Probierz czy ktokolwiek inny w końcu wydobędzie potencjał z Matiego Casha, ale do personaliów przejdę za moment. Ostatnio występując w programie piłkarskim Młyn w Canal Plus zostaliśmy poproszeni o przygotowanie takiej krótkiej ankiety, czyli najbardziej pozytywny moment, najgorszy moment tej reprezentacji w eliminacjach, największy bohater, największy antybohater. I tak się długo nad tym zastanawiałem. Najlepszy moment reprezentacji w tych eliminacjach.
Nie ma, nie ma. Ewentualnie pierwsza połowa meczu z Mołdawią, jeśli już mielibyśmy się tak rozdrabniać, ewentualnie. Najgorszy moment, sporo tego było. Czyli Albania, Mołdawia, druga połowa to, mówię, jedna z najgorszych połów w ogóle w historii reprezentacji Polski, od kiedy reprezentacja powstała. Początek meczu z Czechami, plus te pojedyncze sytuacje pozaboiskowe. Bohater? Nie ma. Dla mnie piłkarzem, do którego nie można mieć większych pretensji po tych eliminacjach, jest Piotr Zieliński. I teraz przygotowałem na ten odcinek także kilka statystyk, które być może was zaskoczą, być może w jakiś sposób was zaciekawią, bo sprawdziłem sobie indywidualne statystyki wszystkich piłkarzy, którzy grali w tych eliminacjach. Jeśli zerkniemy sobie na przykład na prostopadłe podania w tych eliminacjach, czyli coś, co poniekąd można nazwać osobowością, o której mówił Robert Lewandowski. Jeśli ty się decydujesz na prostopadłe podania, to znaczy, że decydujesz się na odważne granie. Numer 1 Shaqiri, reprezentant Szwajcarii, numer 2 Bruno Fernandes, naturalne, można powiedzieć, że pewniak, a dalej Milinkowicz-Savic ex aequo z Piotrem Zielińskim. Podania progresywne w eliminacjach. Mamy tutaj piłkarzy defensywnych, jak Akanji, jak Andersen między innymi. Numer 11 Piotr Zieliński, który zaliczył praktycznie tyle samo podań progresywnych w tych eliminacjach, co Bruno Fernandes. To są dane z Wyscouta. Dalej, jeśli zerkniemy sobie na rajdy z piłką, no to oczywiście Manuel Akanji jako piłkarz defensywny prowadzi. Są tutaj też tacy zawodnicy jak Szoboszlai, Elvedi, Kvaratskhelia, Bernardo Silva. Natomiast Piotr Zieliński łapie się do tej dychy ex aequo z Rafaelem Leao albo Leão. Liczby nie oddają potencjału Piotra Zielińskiego, natomiast jeśli Piotr Zieliński na łamach TVP mówi, nie brakuje mi prawie niczego, a zawsze mi się obrywało, to pewnie w wielu kibicach odzywa się taka reakcja na zasadzie, co ty gadasz, ty grasz w tej reprezentacji, jak ty możesz w ogóle tak mówić? A ja tak czytam te słowa, słuchałem te słowa w wywiadzie z Jackiem Kurowskim, w pełni się zgadzam. Nie brakuje ci, Piotrek, prawie niczego. Fajnie byłoby, gdybyś to pokazywał we wszystkich meczach reprezentacji, bo ostatnio rzeczywiście pokazujesz to w większości spotkań. I dla mnie Piotr Zieliński jest ostatnim piłkarzem tej reprezentacji, do którego można mieć jakiekolwiek pretensje w tych eliminacjach. Powiem więcej. Zieliński jest piłkarzem, co do którego w ostatniej dekadzie można było mieć najwięcej takich pytań, czy on ma odpowiednią pewność siebie, czy ma pewność siebie na odpowiednio wysokim poziomie. I często wykazywał takie sygnały, że nie ma, że umiejętności są top, ale charakter taki trochę skryty, schowany. Jeśli Piotr Zieliński na tym etapie kariery, gwiazda Serie A, gwiazda Napoli, mówi takie słowa, to ja się z tego cieszę. Ja nie będę tego podważał, bo nie dość, że od tej strony rzetelnej, merytorycznej Piotrek ma rację, bo nie brakuje mu prawie niczego, to super, że ta pewność siebie jeszcze wreszcie urosła. My z tego jako reprezentacja tylko skorzystamy, więc brawo, panie Piotrze, jak najbardziej cieszę się z takich słów. No ale jeśli chodzi o tych bohaterów, no to nie możemy powiedzieć, że nie wiem, bohaterami tych eliminacji byli piłkarze, którzy weszli do tej kadry i pokazali się z takiej w miarę pozytywnej strony typu Salamon czy Peda, no bo wiadomo, że to byłoby na wyrost, natomiast to są takie drobne plusiki w tej reprezentacji. Przemysław Frankowski wydaje mi się, że wchodzi w taki naprawdę dobry okres tej reprezentacji, że mogą być z niego ludzie. Nikola Zalewski końcówka, mam nadzieję, że to też się przedłuży, że on utrzyma po prostu taki trend. Anty, Arek Milik, Matty Cash, Robert Lewandowski nie grał na miarę swoich możliwości w tych eliminacjach. Nie ma co ukrywać, tych antybohaterów mamy więcej. Sprawdziłem sobie sporo statystyk reprezentacji Polski z tego ostatniego cyklu eliminacyjnego i na przykład Michał Probierz w tej serii wywiadów, których udzielił w ostatnich dniach, odnosił się do wskaźnika XG. Zwróćcie uwagę na to, że nawet coraz częściej przedstawiciele tego starszego pokolenia w polskiej piłce, jak Jacek Zieliński, dyrektor Legii, czy Michał Probierz, selekcjoner reprezentacji, coraz częściej korzystają z tych algorytmów, patrzą na te platformy statystyczne, czyli już nie tylko ja jestem tutaj freakiem, który to wszystko analizuje, ale nawet ludzie ze starszego pokolenia, bo to młode pokolenie, pokolenie Szulczków, myśliwców, tego typu szkoleniowców, Adrian Siemieniec zapewne też, jestem przekonany, że oni są zakopani w tych statystykach i każdy na to zwraca uwagę. I Michał Probierz powiedział takie coś, że w kontekście XG, czyli tych wykreowanych, jakości wykreowanych sytuacji, w jego 4 meczach nie byliśmy gorsi od rywali. Sprawdziłem to w Wyscoucie, trzeba przyznać mu rację. Rzeczywiście nie byliśmy gorsi od rywali, natomiast trzeba też przyznać, że tak jak w meczu z Mołdawią rzeczywiście zabrakło skuteczności, bo tam zrobiliśmy bardzo wiele, żeby wygrać. To na przykład spotkanie z Czechami, końcówka tego meczu, to był taki okres, po którym wbrew temu XG powiedziałbym, że Czesi chyba nawet bardziej zasłużyli na zwycięstwo. Sprawdziłem sobie też inne statystyki naszej reprezentacji, które mogą zaskakiwać. Na przykład Polska zajęła 16. miejsce, jeśli chodzi o oddawane strzały i oddała jeden strzał mniej niż reprezentacja Belgii. To mnie zaskoczyło. Zaskoczyło mnie też to, że Polska w aspekcie posiadania piłki była w topce. Praktycznie z samymi najlepszymi reprezentacjami, 63%. Co z tego? Tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. To jest jedynie ciekawostka. Jeśli chodzi o wskaźnik intensywności, czyli jak ty reagujesz na te momenty, kiedy rywal ma piłkę, Polska jest numerem 3 po Austrii, Ralfa Rangnicka, a także po Hiszpanii. Natomiast wracając jeszcze do tego wskaźnika XG, o którym mówił Probierz, patrząc na całe eliminacje, czyli cykl Santosza i Probierza, strzeliliśmy 10 goli, mało, z XG na poziomie 13,22, czyli według XG powinniśmy mieć 13 bramek, a nie 10. Zawiodła skuteczność naszej reprezentacji. Nie mówię tylko Lewandowskiego, naszej reprezentacji. XG pokazuje, panie Michale, że rzeczywiście za pana kadencji dominowaliśmy z rywalami, ale patrząc na całe eliminacje, i to oczywiście nie jest wina tylko Michała Probierza, absolutnie, natomiast patrząc na całe eliminacje, powinniśmy strzelić więcej goli w sytuacji, które sobie wykreowaliśmy. Co ciekawe, straciliśmy 10 goli z XG na poziomie 6,08, czyli powinniśmy stracić 6 goli, straciliśmy 10. Za dużo, to z kolei źle świadczy o naszej defensywie. Jedna rzecz, która niepokoi mnie w kontekście reprezentacji Polski, to ostatnie wypowiedzi Michała Probierza. Ja nie ukrywam, że moim zdaniem Probierz zasługuje na szansę. Rzeczywiście cały czas pozostaje niepokonany, widać, że stara się szukać, że wprowadza nowe twarze do reprezentacji, widać, że za wszelką cenę chce pokazać, że to jest reprezentacja autorska i naprawdę doceniam kreatywność, doceniam odwagę, doceniam chęć pokazania, że on jest w stanie zobaczyć więcej niż Fernando Santos. To jest super. Natomiast to, co nie podoba mi się u Michała Probierza, i to jest coś, co nie podobało mi się praktycznie w każdym miejscu, w którym on pracował. Ja pamiętam, że my w ogóle Na ten temat rozmawialiśmy, kiedy jeszcze Probierz prowadził Wisłę Kraków. Często wtedy Probierz na przykład odnosił się na takiej zasadzie. Ja o tych bazach mówiłem 10 lat temu w Lidze Plus Ekstra, teraz mnie krytykują, teraz mnie krytykują, teraz mnie krytykują, teraz zarzucają mi, teraz ciągle czytam, teraz na Twitterze to. Jeśli Michał Probierz jest selekcjonerem, ja naprawdę marzę o tym, żeby on się od tego odciął. Żeby odciął się od Twittera, żeby odciął się od oglądania takich programów jak na przykład ten, jeśli w ogóle to ogląda. Żeby był całkowicie niezależny i żeby nie zwracał na to uwagi. Żeby był troszkę tak obojętny na to jak Adam Nawałka. Mam nadzieję, że tak będzie. Bo jeśli na przykład Michał Probierz w wielu wywiadach mówi, że Patryk Peda był jakoś szczególnie kwestionowany, a my takiemu chłopakowi powinniśmy pomagać, to ja się z nim zgadzam. Ale Michał, kto tak krytykował tego Pedę? Kto tak krytykował tego Pedę? Przecież ten Peda wprowadził się dobrze do tej reprezentacji. Przecież to był twój niesztampowy pomysł, który się sprawdził. Odkryłeś dla polskiej piłki, dla polskiej reprezentacji fajnego chłopaka, który się nie spalił w tej drużynie i który może być ciekawą opcją. Kto ciebie czy tego Pedę tak krytykował? Bo ja nie mogę tego pojąć. Dlaczego selekcjoner cały czas wraca do tego? Artur Wichniarek? Artur Wichniarek ma prawo do krytyki. Niezależnie od tego, czy się zgadzamy z jego opiniami, czy się nie zgadzamy. Ale jeżeli coś powie Artur Wichniarek, to nie znaczy, że wszyscy tak sądzą. Przecież ja generalnie mam takie wrażenie, że powołanie Pedy i jego występ zostało odebrane pozytywnie. Oczywiście, że ludzie zastanawiali się, czy piłkarz z Serie C da sobie radę w reprezentacji. Ale czy ktoś kwestionował poziom jego występu? Ja sobie tego nie przypominam. Czy ktoś kwestionował tak strasznie powołanie Bartka Wdowika z Jagiellonii? Też sobie tego nie przypominam. Mało tego, jestem przekonany, że gdyby powołanie dostał Bejger ze Śląska Wrocław w tym momencie, to też nikt nie uczepiłby się Michała Probierza. Moim zdaniem nie ma żadnej nagonki na Probierza, nie ma żadnej nagonki na jego powołania. I czasami takie ustawianie się w defensywie przez selekcjonera, nawet kiedy nie ma ofensywy z drugiej strony, moim zdaniem jest zbędne. I gdybym nie znał Michała Probierza, gdyby tu chodziło o innego trenera, to powiedziałbym, że świadczy to o braku pewności siebie, bo często Jerzy Brzęczek też tak postępował. Natomiast Michał Probierz generalnie jest facetem pewnym siebie i to mi się troszkę kłóci, że jeszcze nie do końca cię atakują, a ty już się bronisz. A moim zdaniem selekcjoner powinien być całkowicie niezależny. Powołujesz Pedę, masz do tego prawo, stoisz za tym Pedą i nie zwracaj uwagi na to, co powie dziennikarz, eks-piłkarz i tyle. Tym bardziej, że te wybory, kurczę, się bronią. No naprawdę, te wybory się bronią. Te autorskie wybory Michała Probierza, może nie w wielu przypadkach, no bo wielu takich nie było, ale jednak się bronią. Teraz ostatnie występy Kuby Piotrowskiego, to też jest jakiś plusik. To oczywiście nie jest wielkie odkrycie tej reprezentacji, ale to jest plusik. Wystawienie Nikoli Zalewskiego w nieoczywistym momencie w tej reprezentacji po tych wszystkich perypetiach, po tym jak grał w U21, Nie wiem, czy każdy selekcjoner by na to przystał, zdecydowałby się na coś takiego, a Probierz tak zrobił, to się sprawdziło. Więc moim zdaniem Michał Probierz pod swoim adresem widzi dużo większą krytykę, niż ona rzeczywiście jest. Pewnie w którymś momencie ta krytyka będzie bardzo duża. Natomiast moim zdaniem wielu kibiców reprezentacji Polski, zwłaszcza tych trzeźwo myślących, absolutnie nie obciąża Probierza za tę eliminację. Dostrzega oczywiście pewne mankamenty, że cały czas mamy problemy z bronieniem przy stałych fragmentach, ale Michał Probierz nie powinien wszystkiego traktować po prostu jako krytykę. Jest selekcjonerem, ma prawo być niezależny. Jeśli powoła za chwilkę jakiegoś piłkarza z polskiej pierwszej ligi, to niech powołuje, ma do tego prawo. Tylko niech nie traktuje wszystkiego po prostu jako krytykę, bo moim zdaniem takie postępowanie, jeśli Michał będzie w tym konsekwentny ze zgrupowania na zgrupowanie, może mu zaszkodzić w oczach piłkarzy. Jeśli piłkarze za każdym razem będą widzieć, że selekcjoner tak się broni, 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 to zauważą słabość. Tak mi się wydaje, a mam nadzieję, że tak nie będzie, bo jednak mu kibicuję jako selekcjonerowi, mam nadzieję, że się sprawdzi i wbrew pozorom dostrzegam plusy w tej jego pracy. Dlatego wydaje mi się, że tutaj naprawdę jest czas, żeby wreszcie wyciągnąć jakieś wnioski i przestać się bronić, nawet kiedy nie atakują albo atakują lekko, bo tak naprawdę jakaś większa dyskusja wokół tej reprezentacji toczy się wokół Marcina Bułki. Tu rzeczywiście Probierz jest niekonsekwentny. I tu moim zdaniem on popełnił błąd. Mówiąc o tej sztywnej hierarchii. Potem w wywiadzie na przykład z Pawłem Paczulem troszkę tak zrzucał tę odpowiedzialność, na zasadzie była hierarchia, trener bramkarzy, to ustalił razem, ustaliliśmy trener bramkarzy. Może nie trzeba było faktycznie mówić o hierarchii, tak jak zauważył Paweł Paczul. Nie byłoby tego tematu, bo dzisiaj Bartek Drągowski, którego zawsze postrzegałem jako top talent wśród bramkarzy i który mam nadzieję, że jeszcze wróci na najwyższym poziomie i może będzie jedynką w tej reprezentacji, w tym momencie nie ma argumentów, żeby być w hierarchii nad Bułką i nad Kamilem Grabarą. A jeśli kariera Marcina Bułki dalej będzie tak się układała, to po mistrzostwach Bułka będzie miała argumenty, żeby być jedynką. Jeśli w tym momencie Bartłomiej Drągowski ugrzęźnie na poziomie Serie B na przykład albo w jakiejś słabej drużynie Serie A, to co, dalej Bułka będzie pod nim w hierarchii? Generalnie taka polityka wobec Bartłomieja Drągowskiego może nie tylko obniżać wiarygodność selekcjonera, mam nadzieję, że w ogóle nie będzie więcej takich sytuacji, ale też może wywołać niechęć wobec samego Drągowskiego, który tutaj jest Bogu ducha winny, bo generalnie to nie on jest winny, że go powołują albo że znajduje się tak wysoko w tej hierarchii. Wiadomo, że Bułka bardziej na to zasługuje. I taka ostatnia kwestia a propos wypowiedzi Michała Probierza, to to, o czym mówił przed meczem, jeszcze przed tym pierwszym spotkaniem podczas ostatniego zgrupowania, czyli przed meczem z Czechami, czyli fakt, że może powołać takich ludzi na przykład jak Trojak czy Ławniczak z Ekstraklasy. Dla mnie to może być symbol pracy Michała Probierza, jeśli on pozostanie w tej reprezentacji na dłużej, a podkreślę to po raz kolejny, mam nadzieję, że pozostanie. Mam nadzieję, że będzie mu się wiodło, bo nawet jeśli zauważam pewne minusy, panie Michale, to nie jest krytyka, choć zapewne pan to tak odbierze. Generalnie Uważam, że Michał Probierz jest człowiekiem, który za wszelką cenę będzie chciał i chce udowodnić, że widzi więcej. To jest spoko. Jeśli on będzie powoływał takich ludzi jak Trojak czy Ławniczak, to może wywołać przykładowo, tu może być ktokolwiek inny, może być Szmyt, może być Rakoczyk, ktokolwiek. To może wywołać pozytywny efekt w tej reprezentacji w dwóch kontekstach. To znaczy, po pierwsze, to będzie wstrząs dla piłkarzy typu Milik, Bednarek, Matty Cash być może, piłkarzy ze statusem w europejskiej piłce. No, u Bednarka troszkę ten status podupadł, natomiast generalnie jakiś tam status jest, którzy mają nazwiska, ale w reprezentacji dają niewiele. To po pierwsze, to będzie taki sygnał, panowie, tu nikt nie patrzy na nazwiska, to jest bardzo dobre. Po drugie, to jest świetny sygnał dla piłkarzy z Ekstraklasy, że naprawdę każdy może załapać się do tej reprezentacji. I teraz weźcie pod uwagę na przykład taką rzecz, takiego Karola Struskiego. To jest zawodnik, który zapowiada się interesująco, który zapowiada się ciekawie, który może być interesującą opcją pod takim kątem, że to jest zupełnie inny środkowy pomocnik niż Slisz czy Piotrowski. To jest dla mnie taka nisko osadzona ósemka, która potrafi przytrzymać piłkę, zrobić kółeczko, dynamizować grę, bardzo mobilny piłkarz. Wydaje mi się, że warto kogoś takiego mieć w orbicie zainteresowań minimum. Czy to piłkarz na podstawowy skład reprezentacji, oczywiście no to już byłyby zbyt daleko idące tezy. Natomiast jeśli rynek europejski zauważy, że Karol Struski, piłkarz występujący w lidze cypryjskiej, jest zauważany przez selekcjonera reprezentacji, że już zadebiutował w tej reprezentacji, to jest taki sygnał dla wielu dyrektorów, oho, selekcjoner go zna najlepiej, no bo jest polskim trenerem, kuma klimat Jagiellonii i tak dalej. Jeśli on go zauważa, to może sobie go sprawdźmy. I może za chwilę się okaże, że ten Karol Struski wyląduje w jakiejś topowej drużynie w Austrii, Szwajcarii, w drugiej Bundeslidze, w dolnej połówce tabeli Serie A, nie wiem, gdziekolwiek, ale w mocniejszej drużynie niż jakikolwiek klub w lidze cypryjskiej. Więc moim zdaniem poszukiwanie nieoczywistych bohaterów tej reprezentacji jest potrzebne. I szczerze mówiąc spodziewam się dokładnie takiego postępowania ze strony Michała Probierza. I pod tym kątem zadałem wam też pytanie pod tradycyjnym hashtagiem 11 na 11, to jest oczywiście ulubiona część całej tej serii. Mimo że to pytanie zapewne wymagało pewnego pogłówkowania, to otrzymałem wiele interesujących opinii, a oto trzy najciekawsze, których autorzy zgarniają nagrody, koszulki piłkarskie KFC oraz vouchery do restauracji, a zapytałem was o takiego najbardziej nieoczywistego piłkarza, który może dostać powołanie do reprezentacji na zbliżające się spotkanie z Estonią. I teraz tak, Łukasz. Najbardziej nieoczywistym będzie, jak Probierz przy założeniu, że wszyscy są zdrowi, powoła kogoś do bramki spoza trójki Szczęsny, Drągowski, Skorupski, bo przecież w kadrze mamy hierarchię. Niech ta hierarchia zostanie naruszona, żeby Bułka jeździł na tę kadrę. Czy to będzie nieoczywiste? Poniekąd Michał Probierz będzie musiał przyznać się do błędu albo wysłać taki sygnał, że pomyliłem się w tym kontekście.
Ale ja nie uważam, że przyznanie się do błędu jest czymś złym. Uważam, że czymś gorszym jest tkwienie w błędzie, więc jeśli to będzie takie nieoczywiste powołanie, że wpadnie tutaj ktoś spoza hierarchii, czyli na przykład Grabara czy Bułka, dla mnie jak najbardziej okej. Grabara wysyła też mnóstwo argumentów, żeby być over-Drągowski w tych powołaniach. Paweł Kozielski, Kajetan Szmyt, zawodnik wyróżniający się w naszej lidze, sprawdzony w U21, który może zagościć w kadrze na lata na pozycji pomocnika, jak nie uderzy mu i osobom odpowiedzialnym za jego karierę, tak zwana sodówka. Dla mnie to jeszcze nie jest postać na reprezentację Polski, natomiast patrząc na takich Kajetanów Szmytów, zawsze wyobrażam sobie, że powołanie do reprezentacji może tego piłkarza po prostu tak uskrzydlić, że on wróci do reprezentacji, do swojego klubu jako Kajetan Szmyt plus 30%. A jeśli wróci z sodówką, to będzie Kajetan Szmyt minus 30% na dłuższą metę. Dlatego jeśli tacy piłkarze jak Szmyt czy Rakoczy przede wszystkim, ja spodziewałem się powołania dla Rakoczego, <laughs> nawet troszkę po starej znajomości, no bo Probierz doskonale zna tego bardzo utalentowanego i wartościowego piłkarza. Szmyt tak samo. Natomiast ważne jest to, żeby oni w odpowiedni sposób potraktowali to powołanie, czyli nie dzień dobry, wróciłem jako pan reprezentant, tylko dostałem taki teraz impuls do rozwoju, że będę chciał w tym momencie wkroczyć w mój prime w Ekstraklasie. I uważam, że ta lista obserwowanych piłkarzy przez Probierza w Ekstraklasie to może być spokojnie z 25 nazwisk. I piłkarze, których powołanie mogłoby was zszokować. No bo nie oszukujmy się, gdyby Trojak dostał powołanie do reprezentacji, to pewnie byłby szok. No wiadomo, że po wypowiedziach Probierza już pewnie mniejszy, no ale mimo wszystko. Dawid Półturzycki, Augustyniak, Probierz cały czas szuka linii obrony, w czym nie pomaga granie trójką obrońców. Ja nie uważam, żeby to był problem, wiesz, ten system, zwłaszcza że coraz większa liczba trenerów drużyn klubowych czy reprezentacji stosuje ten system hybrydowy. U nas obecność Kiwiora, który jest słaby w obronie, no ale generalnie jest piłkarzem przyszłościowym, umożliwia granie w tym systemie hybrydowym, czyli raz lewy obrońca, raz półlewy stoper z taką pełną swobodą wyprowadzenia piłki. Moim zdaniem system nie jest problemem. Moim zdaniem powinniśmy zakończyć te dyskusje, które trwały przede wszystkim w tym drugim etapie pracy Adama Nawałki, mundial w Rosji, że trójka, my w ogóle nigdy nie będziemy umieli grać w trójce i tak dalej. To są bzdury. To są bzdury. Nie możemy kontynuować takiej narracji, kurczę, przez pół dekady, no bo to jest kabaret. Ale mniejsza z tym. Nie podważam tu twojego komentarza, tylko chodzi mi o kwestionowanie tego systemu. I Augustyniak może być kolejnym pomysłem na tę linię obrony. Jest doświadczony w grze w trójce, jest kluczowy w Legii, co prawda złapał kontuzję, ale do marca powinien wrócić. Zgadzam się. Uważam, że Rafał Augustyniak to jest piłkarz, który może mieć mnóstwo atutów pod kątem powołania na turniej. Natomiast żeby dostać powołanie na turniej, musi być przetestowany oczywiście także wcześniej w boju, w eliminacjach. Natomiast dlaczego mówię o powołaniu na turniej? Dlatego, że Augustyniak może zagrać w dwójce, może zagrać w trójce i może zagrać na szóstce. I może być tym stoperem, który ma swobodę w wyprowadzeniu piłki, bo on potrafi to robić. On miewał takie momenty w Legii, kiedy można było dojść do wniosku, to jest piłkarz na poziomie reprezentacyjnym. W tej Legii, wiecie, dobrze grającej w europejskich pucharach, to jest jakaś weryfikacja.
Więc jeśli Michał Probierz mówi tutaj, że rozważa takich piłkarzy jak ten Trojak czy Ławniczak, to już stają postaci poniekąd symboliczne, mimo że jeszcze nie zadebiutowały w reprezentacji, to Augustyniak ma znacznie więcej argumentów niż tamta dwójka. Więc jak najbardziej tak i uważam, że ten komentarz jest jak najbardziej sensowny, racjonalny i że Rafał Augustyniak jak najbardziej nawet powinien otrzymać to powołanie pod takim kątem, żeby zostać sprawdzonym przed ewentualnym turniejem, no bo jednak my teoretycznie musimy zakładać, że na ten turniej pojedziemy. Oczywiście w tym momencie bardzo niewiele na to wskazuje, natomiast teoretycznie istnieje taka szansa, więc Augustyniak jak najbardziej tak. Piszcie w komentarzach, jakie postaci wy jeszcze widzielibyście w tej reprezentacji, bo w tym roku pojawi się jeszcze jeden odcinek o reprezentacji Polski, gdzie będzie okazja, żeby szerzej porozmawiać pewnie o różnych wypowiedziach Michała Probierza, żeby spojrzeć także na rozwój poszczególnych reprezentantów. Dajcie znać w komentarzach może, o jakich polskich piłkarzach chcielibyście usłyszeć w takim odcinku, czyli na przykład tak rozłożenie piłkarza na czynniki pierwsze, także na bazie statystyk, jego pozycji i tak dalej. A tymczasem przypominam oczywiście, że partnerem serii odcinków o reprezentacji Polski jest marka KFC, która teraz z okazji Black Friday przygotowała dla Was specjalne oferty, między innymi te wspomniane Whiskey Wings za 15 zł. Sprawdzajcie link w opisie bądź aplikację mobilną KFC, a tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, bo wydaje mi się, że sporo opinii, sporo faktów i statystyk udało mi się tutaj przemycić. Odcinek pewnie troszkę dłuższy niż zwykle, ale chciałem się wygadać, bo tych tematów wokół reprezentacji gdzieś kłębi mi się w głowie bardzo dużo. Dzięki, do następnego razu.